Zapraszam teraz na scenę pana Rafała Albina, dyrektora działu nowych technologii w Microsoft, w którym pracuje od 2009 roku, jest absolwentem Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. I jak mi powiedział na jednym ze spotkań, jego życiową misją jest, aby każdy młody człowiek miał dostęp do możliwości nauki programowania, ze szczególnym uwzględnieniem tej młodzieży, która nie mieszka w dużych aglomeracjach. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ja może przejdę na drugą stronę, bo ta perspektywa mi się bardziej podoba. Dodam tylko, że również Politechniki Wrocławskiej, którą również ukończyłem. Znaczy to jest straszne wyzwanie stać w tej chwili na tej scenie, po tak szanownych przedmówcach, przed tak wymagającym audytorium, wymagającym, ponieważ tak naprawdę myślę, że powinniśmy sobie odpowiedzieć w tej chwili na jedno najważniejsze pytanie i będę starał się odpowiedzieć na nie w ciągu najbliższych kilku minut. Dlaczego? Dlaczego uważamy, że programowanie jest istotne dla nas, czyli ludzi, którzy... I tutaj nawiążę trochę do tego wątku. Czy ja rosłem na bajtku, rosłem na komputerze i to jest dla mnie tak samo istotne, że gościmy tutaj dzisiaj pana, jak poznanie twórcy Tetrisa, którego poznałem w zeszłym roku. To były takie podwaliny mojego świata nowych technologii. Nawiążę również do starych komputerów, ponieważ ja jestem z Wrocławia. Moi rodzice obydwoje pracowali w Mera Elwro i nie wiem, czym wy, dzisiejsza młodzież, bawiliście się w wieku lat 4. Ja się bawiłem kartami perforowanymi, które służyły do programowania tychże komputerów. Natomiast jestem już z troszkę innego pokolenia. I dlaczego warto programować? Znaczy, jest bardzo wiele powodów. Taki bardzo górnolotny powód, o którym możemy powiedzieć, ponieważ programista rozwiązuje problemy, a nie tworzy. W dużym skrócie. Dlaczego jeszcze warto programować? I ja przede wszystkim bardzo serdecznie chciałbym wszystkich Państwa przywitać, ale teraz chciałbym się zwrócić do młodzieży, która jest na tej sali. Dlaczego warto programować? Znaczy, wyobraźcie sobie swoje życie za 10 lat i zastanówcie się, jaki wybór chcielibyście mieć. Czy chcielibyście, żeby w waszych rękach leżało to, gdzie i w jaki sposób żyjecie? Czy żeby w waszych rękach leżało to, co chcecie w życiu robić, w jaki sposób chcecie się ze swoimi bliskimi w tym życiu rozwijać? I jak duża część tego wyboru powinna być w waszych rękach.
Ja oczywiście mam dalej prezentację z pięknymi slajdami, ale przygotowując się, a może nie przygotowując się, bo jestem w permanentnym z racji miejsca, w którym jestem, trybie współpracy z młodzieżą i rozwijania również kontaktów ze środowiskiem programistycznym, zwracam uwagę na takie rzeczy. To jest bankomat. Zdjęcie zrobione jest tydzień temu w Powsinie. W bankomacie. Miejscu, które łączy wybieranie pieniędzy, jak widać, z ich zarabianiem. Nie zobaczycie takiego ogłoszenia mówiącego: dziś łowimy tylko grube ryby, szukamy specjalisty do spraw marketingu. Nie zobaczycie takiego ogłoszenia, które mówi: dzisiaj łowimy grube ryby, szukamy psychologa. Zobaczycie takie ogłoszenie: dzisiaj łowimy grube ryby, szukamy programistów. I to, co ja chciałbym wam powiedzieć, to jest dopiero początek. To jest dopiero początek i z mojego przekonania, z perspektywy, w którą widzę, a z racji miejsca, w którym jestem, perspektywa jest dosyć globalna, ta sytuacja za 10 lat dla programistów będzie tylko lepsza, a nie gorsza. Dlaczego? Bo świat się zmienia. Bardzo niesamowite, trywialne stwierdzenie. Ale świat przechodzi z obszaru, gdzie był, mówiąc po angielsku, device-centric, na software-centric. Ilość urządzeń na świecie się będzie zwiększała i nie odejdziemy od tego. Już nie mówię tylko o komputerach, tabletach, komórkach, ale przed nami cała rewolucja Internet of Things. Wyobraźcie sobie, że na tej sali jest 100 sensorów, każdy z was ma sensor i co z tego, jeżeli nie będzie ludzi, którzy będą mogli to oprogramować. Rewolucja, która przed nami, która się zaczęła jakiś czas temu, jest rewolucją oprogramowania. Dlatego programista jest zawodem przyszłości. Dlatego takie ogłoszenia to jest jedno z wielu, ponieważ w Warszawie, nie wiem, czy jesteście z Warszawy, czy nie, można zobaczyć w tej chwili billboardy, które mówią: szukamy programistów. I będąc programistą unikamy tego. Unikamy tego, o czym w tej chwili wszyscy mówią, czyli problemu bezrobocia młodych ludzi. Zawód, i my wiemy to w tej chwili na podstawie pewnych badań, które prowadzimy, ponieważ dosyć dużo pracujemy w tej chwili ze środowiskiem studenckim, widzimy, jak się rozwijają ludzie, z którymi współpracujemy i na przykład robiliśmy krótką analizę finalistów Imagine Cup z ostatnich kilku do 10 lat, o ile dobrze pamiętam wstecz. Stopa bezrobocia wynosi 0. Problem braku pracy, co więcej braku, już nie mówię o braku jakiejkolwiek pracy. W przypadku programistów to jest w tej chwili pytanie, powoli zaczyna się pojawiać pytanie, jaką pracę chcę, a nie czyją chcę. Ten problem nie będzie dotykał was i to jest również istotne dla nas. Dla nas ludzi, którzy poniekąd odpowiadają za to, żeby wasze życie w przyszłości było jak najlepsze. Także świat się zmienia, problemy, które powstają na tym świecie, rozwiązuje się w zupełnie inny sposób, a praca programisty daje możliwość ich rozwiązywania. Ponieważ otwarci programiści są poszukiwani. Żeby nawiązać do tych wielu danych statystycznych, które już tutaj padły, powiem tylko tak. Mam tutaj pomoc naukową, ponieważ tych danych jest dosyć sporo. Według badań z 2013 roku 65% osób obecnie studiujących będzie pracowało w zawodach, które jeszcze nie istnieją. Co za tym idzie? Nie jesteśmy się w stanie nauczyć zawodu, skoro tego zawodu jeszcze nie ma. Oczywiście możemy zdobyć wiedzę, która pozwoli nam w tym zawodzie później pracować. 61% prezesów firm wierzy, że wydatki na IT będą rosły. Oczywiście, że będą rosły, ponieważ firmy nie mają innego wyjścia. Żeby zaadresować obecne potrzeby globalnego konsumenta, żeby zaadresować potrzeby ludzi, z którymi się kontaktujemy, te wydatki będą rosły, czyli pieniędzy będzie coraz więcej. Co więcej, w Polsce kierownik działu IT plasuje się na czwartej pozycji najlepiej płatnych zawodów. Jeśli kogoś to przekonuje. W 2023 roku 77% stanowisk na rynku pracy będzie wymagało sprawnego posługiwania się nowymi technologiami. To jest również pewien wyznacznik. Co więcej, trochę z praktyki, ponieważ jeżdżę dosyć dużo po firmach tworzących oprogramowanie, wróciłem dosłownie wczoraj wieczorem od jednego z największych z jednej z największych polskich firm tworzących oprogramowanie dla małych i średnich firm. I to było kolejne spotkanie, na którym po półtorej godziny rozmowy o biznesie, o rozwijaniu chmury, aplikacji mobilnych, całej rewolucji, która jest z nami i jak to się odbija na ich biznes. Ostatnie 20 minut dotyczyło: pomóżcie nam znaleźć programistów. Mają wakaty na 7 stanowisk i nie są w stanie ich zapełnić. Pracy dla programistów jest więcej niż programistów, którzy istnieją na rynku. Jeżeli widzicie to jako swoją możliwość, możliwość swojego rozwoju, myślę, że to jest właściwy kierunek. Otwarci programiści poszukiwani i to nie jest slogan. Myślę, że nie trzeba odnosić się do rynku lokalnego, ponieważ praca programisty jest zdecydowanie pracą globalną. Coraz więcej ludzi, i to też jest wybór, który będziecie mieli. Wybór, który pozwoli wam zdecydować, czy to, o czym już bodajże pan profesor wcześniej wspominał, czy chcecie pracować z Polski, jednocześnie być zatrudnionym w Los Angeles, Hongkongu, Singapurze, czy w jakimkolwiek innym miejscu, czy może chcecie tam wyjechać. Osobiście znam człowieka pracującego w Krakowie, ale będącego zatrudnionym w Redmond. Tworzy oprogramowanie dla Microsoftu, pracując ze swojego domu razem z rodziną. To również ma przełożenie na coś troszkę większego niż tą perspektywę, którą przedstawiam. Młodzi ludzie przestaną wyjeżdżać, a podatki zostaną w Polsce, ich pieniądze zostaną w Polsce. To jest również rozwój całego kraju. Ale z waszej perspektywy zastanówcie się, czy nie chcecie mieć wyboru w wieku 24 lat, czy chcecie pracować dla dużego koncernu i tworząc oprogramowanie dla niego, a może dla małej niszowej firmy, która tworzy gry w Buenos Aires, ale wy będziecie pracować z Warszawy, Gdańska, z Zgorzelca, Świnoujścia czy z jakiegokolwiek innego miejsca. Czy posiadamy umiejętności niezbędne w przyszłości? Wiedzę tak. Wiedzę zdecydowanie posiadamy. To, co było tutaj w tej chwili powiedziane wielokrotnie, polscy studenci są w czołówce studentów informatyki z całego świata. I tutaj zdecydowanie myślę, że wielu z nas jest o tym przekonanych, bo słyszało takie informacje. Ja jestem przekonany, bo mam na to potwierdzenie. Imagine Cup jest jedną z inicjatyw Microsoftu, było tu wspomniane o wielu różnych globalnych konkursach. Do tej pory 23 razy polskie zespoły świętowały zdobycie najwyższych lokat w różnych challenge'ach i kategoriach w ramach Imagine Cup. Ale to nie wszystko. Myślę, że nie zdradzę wielkiego sekretu, jeżeli powiem, że nasza centrala w Redmond podjęła decyzję, że przyjeżdża do Polski i robi bezpośrednie kwalifikacje i nabór studentów na praktyki na miejscu, nie online'owo. Jest to wyjątkowa sytuacja, jeśli chodzi o bardzo wiele krajów Europy, ponieważ polscy studenci, polska informatyka jest naprawdę bardzo wysoko, wysoko pozycjonowana na świecie. Ale czy posiadamy wiedzę, czy posiadamy umiejętności niezbędne w przyszłości? My, czyli moje pokolenie, musimy się ich uczyć. Wy możecie z tymi umiejętnościami wejść. Ale albo o tym powiem troszkę więcej na końcu, bo tak naprawdę to zależy od was. No dobrze. Przyszłość jest zapisana w kodzie. To jest kolejne hasło, natomiast nawiążę teraz do tego, co powiedziałeś na wstępie, czyli że Kodowanie, i tu już jest takie może bardziej nasze misyjne stwierdzenie, tak naprawdę daje wyjątkowe możliwości dla ludzi bez względu na to, w którym miejscu Polski się znajdują. Oczywiście proces kształcenia, o którym mówiliśmy, wyławia największe talenty. Profesor Sysło słynie z ich rozwoju, Fundacja Talent słynie z ich rozwoju. Naprawdę mamy wyjątkowe jednostki, ale programowanie jest dobrem powszechnym i mieszkaniec Zgorzelca, mieszkaniec Świnoujścia, mieszkaniec Sejn czy Ustrzyk Dolnych dzięki powszechności dostępu do wiedzy programistycznej ma możliwość rozwijania jej i opierania swojej przyszłości o nią. A skąd my to wiemy? Skąd my wiemy, że tak naprawdę w tej chwili istnieje potrzeba, żeby umiejętność kodowania schodziła poniżej wyższych uczelni? Ponieważ na wyższych uczelniach jesteśmy od bardzo dawna. I to poniekąd pokazuje po to, żeby państwo, żebyśmy wszyscy mogli zrozumieć, na jakiej podstawie opieramy swoją wiedzę. Mamy bardzo rozwinięte programy dla studentów. 44 koła naukowe w całej Polsce. 27 tysięcy studentów, którzy uczestniczą w szkoleniach. 500 tysięcy licencji oprogramowania rocznie, które rozdajemy darmowo w ramach programu DreamSpark. Prowadzimy konkurs Imagine Cup, prowadzimy praktyki w Microsoft, jak i praktyki w Redmond. Robimy bardzo dużo cyklicznych wydarzeń dla studentów i widzimy, że na poziomie wyższych uczelni faktycznie ta wiedza jest i jest rozwijana. Zaczęliśmy schodzić niżej, do poziomu K12. I niestety widzimy, że problem skali jest czymś, z czym nie potrafimy sobie w tej chwili poradzić. O ile wyższe uczelnie są faktycznie dosyć dobrze nazwane i zarządzane, musimy podjąć wyzwanie, żeby dotrzeć do tych wszystkich małych szkół i uczelni, do tych wszystkich małych szkół w małych miastach, gdzie być może siedzą przyszli programiści i dać im tą nadzieję. A dlaczego? Ponieważ, jak już powiedziałem, świat się zmienił. Do niedawna programista miał dwie opcje. Pójść pracować do dużej korporacji lub pójść pracować do małej firmy. Ale mniej więcej 10 lat temu pojawiła się trzecia opcja, czyli opcja startupów. Uśmiecham się do Norberta, który jest finalistą zeszłorocznym Imagine Cup i kierownikiem drużyny, która wygrała polskie finały. Ale myślę, że to jest opcja, o której wielu z was może już myśli, a może dopiero zacznie myśleć, ponieważ 50% startupów wierzy, że programowanie powinno być wdrażane w wieku 10-13 lat. Dlaczego? My tego jeszcze nie widzimy. My cały czas jesteśmy na etapie pokolenia startup 1.0. Ale wyobraźcie sobie, że w środowiskach, gdzie startupy rozwijały się od bardzo dawna, pokazało się pokolenie startup 2.0. Ludzie w wieku 18 lat są już po sprzedaży pierwszego swojego startupu.
Zaczynali w wieku lat 10, 12 uczyć się programować, w wieku lat 15 zaczęli tworzyć pierwsze rozwiązania, które mogły być komercjalizowane i pojawiać się na rynku. W wieku 18 lat doszli do tego, że stworzyli takie rozwiązanie, które mogli sprzedać. To jest bardzo, bardzo dynamicznie rozwijający się obszar rynku. Co więcej, to jest obszar, w którym tak naprawdę jeszcze nikt nie znalazł patentu, jak zrobić patentu na biznes. Dla waszej informacji, ponieważ wszyscy przegrywają. To jest taka trywialna rzecz, ale w startupach wszyscy przegrywają. Nie wiem, czy wiecie, którym projektem firmy Rovio było Angry Birds. Zanim firma Rovio stworzyła Angry Birds, stworzyła 56 innych projektów. 57 to było Angry Birds. Dlatego całe środowisko i cała mentalność startupów jest stworzona dla młodych ludzi, którzy są gotowi faktycznie podjąć wyzwanie, stworzyć coś, a następnie spróbować to sprzedać. A może rozwinąć do poziomu Rovio czy do poziomu Facebooka. To już decyzja należy do nich, do was. Natomiast tutaj już widać, że kodowanie i decyzja o tym, czy się uczyć, czy nie, powinna być podejmowana zdecydowanie wcześniej niż na wyższych uczelniach. I krótkie podsumowanie. Mówiąc do was, do młodych ludzi, do których chcemy dotrzeć między innymi dzięki tej inicjatywie Hour of Code, która jest niejako początkiem, mamy nadzieję, dużego programu, który być może z firmą, z Fundacją Talent stworzymy, żeby w sposób bardziej procesowy dostarczać wiedzę programowania do małych szkół, ale mówiąc do was, jako do przedstawicieli tych ludzi, znaczy pamiętajcie, że nic wam nie będzie dane. Mówię to wszystkim moim pracownikom, którzy przychodzą i z którymi współpracuję. To nie jest tak, że ktoś za was podejmie decyzję. To nie jest tak, że ktoś powie do was, a teraz macie usiąść i się uczyć. Świat niestety zmienił się tak bardzo, że to wy w tej chwili musicie podjąć decyzję, czy tego chcecie. Jeżeli wy nie będziecie chcieli, to żadne z wspaniałych programów, które stworzymy, nie dadzą wam przyszłości. Ale jeżeli będziecie chcieli, to programowanie jest doskonałym sposobem, żeby do tego dojść. I tylko kończąc, powiem jeszcze jedno. Ucząc się programowania, nie trzeba być programistą. Tegoroczne finały Imagine Cup wygrała drużyna z Australii, z Uniwersytetu Medycznego w Canberrze.
Ponieważ programowanie rozwiązuje problemy. To byli ludzie, którzy zderzyli się z problemem zaćmy i dzięki temu, że mieli umiejętność programowania, byli w stanie ten problem rozwiązać. Więc być może pójdziecie na biologię, być może pójdziecie na SGGW lub jakikolwiek inny kierunek studiów, ale w każdym tym miejscu umiejętność programowania pozwoli wam rozwiązywać problemy, z którymi się spotkacie i myślę, że osiągnąć sukces. A naszym zadaniem, myślę, że zadaniem przedstawicieli fundacji, przedstawicieli wyższych uczelni, przedstawicieli szkół, jak i przedstawicieli biznesu jest dać wam te możliwości, ale po te możliwości musicie sięgnąć sami, bo nikt tego za was nie zrobi. Dziękuję bardzo.